Witam Państwa ponownie. Czy istnieje coś takiego jak przestępstwo bez ofiar? Bohater naszej historii myślał, że tak. Był inteligentnym człowiekiem o ogromnej energii życiowej i w wieku dwudziestu lat zarabiał miliony, dostarczając bogatym i możnym to, czego chcieli. W końcu przekonał się, że jednak zawsze są ofiary, a on jest jedną z nich. Do czasu, aż jego serce, umysł i życie zostały wyzwolone.
Hidalgo, nie chcę, żeby nasze dzieci żyły dłużej w tym kraju. Castro wykończy nas wszystkich.
Chyba nie chcesz wyjechać z Kuby.
Chcę. Dlaczego nie moglibyśmy pojechać do Miami? Mnóstwo ludzi już dawno to zrobiło.
Jesteśmy bogaci, Teresa. Ciężko na to pracowałem i teraz mam to zostawić?
A czy jest coś ważniejszego niż nasze dzieci? W szkole uczą się, że Bóg nie istnieje, a religia to opium dla mas. Chcesz, żeby dorastały w takim świecie? Bez żadnych wartości moralnych?
Jak ty to sobie wyobrażasz? W moim wieku zaczynać wszystko od początku?
Hidalgo, Bóg na pewno podsunie nam jakiś sposób. A jeśli ty nie chcesz jechać, to pojadę sama. Chciałabym, żebyś mi podpisał zgodę na wywiezienie dzieci z kraju.
Teresa! To szaleństwo. Tu w końcu nie jest aż tak źle.
Jest! A będzie jeszcze gorzej, zobaczysz! Hidalgo, coś im się nie zgadza w moim paszporcie, nie wypuszczą mnie.
Bez ciebie nie jadę.
Musisz, musisz wywieźć stąd dzieci.
Nie!
Jorge, bierz brata i siostrę i wsiadajcie do samolotu szybko! Musicie lecieć sami.
Mamo, nie! Mamusiu!
Idźcie! Pospieszcie się, my przylecimy, jak tylko będziemy mogli.
Teresa, nie możemy puścić ich samych. Co się z nimi stanie? Pojadę.
Bohater naszej historii miał zaledwie dziesięć lat, kiedy w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku razem z ojcem, bratem i siostrą uciekli z Kuby. W kraju jego ojciec był właścicielem firmy produkującej meble, byli więc wystarczająco zamożni, by zatrudniać służbę, nawet szofera. Ale to wszystko zmieniło się, kiedy stali się uchodźcami. To opowieść o dążeniu do tego, żeby być kimś i o upadku. Prawdziwa historia Jorge Valdasa już teraz w Wyzwolonym.
To były najbardziej traumatyczne chwile w moim życiu. Kiedy trzymając za ręce mojego brata i siostrę oddalałem się od rodziców, powiedziałem sobie, że Bóg nie istnieje. Jak mógłby pozwolić, żebyśmy tak strasznie cierpieli?
Nawet kiedy ojciec zmienił zdanie i poleciał z nami, nadal byłem wściekły na Boga. Życie w Miami było okropne. Razem z nami w małym mieszkanku z jedną sypialnią mieszkało jeszcze sześcioro innych uchodźców. Chodziliśmy głodni, nosiliśmy ubrania darowane nam przez obcych ludzi i noc w noc płakaliśmy do poduszki. Mama przyleciała ponad pół roku później, ale nasza sytuacja wcale się nie poprawiła, ponieważ mama zachorowała na raka gardła i przez wiele miesięcy leżała w łóżku. Ja musiałem pracować.
Tyle dzisiaj zarobiłem, tato, przy myciu samochodów.
Świetnie, Jorge. A gazeta kiedy ci zapłaci?
W przyszłym tygodniu. Jutro po szkole będę kosił trawnik.
Wspaniale, synu. Każdy grosz się przyda.
Tato, czy my już zawsze będziemy tak żyli? Ja tak nie chcę.
Nie możemy już wrócić na Kubę.
A w szkole wszyscy się z nas śmieją, bo nie mówimy po angielsku i ubieramy się w jakieś stare ciuchy. Nie jest nam tam lekko.
A myślisz, że mnie jest? Haruję od rana do nocy.
Przepraszam, tato. Kiedyś będę bogaty i nie będziesz musiał tak ciężko pracować.
W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku w ramach specjalnego programu dla uchodźców przesiedlono nas do New Jersey, do najokropniejszego getta, jakie można sobie wyobrazić. Szybko zrozumiałem, że jedyną szansą na to, żeby się z niego wyrwać, jest wykształcenie. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku wróciliśmy do Miami, gdzie rozpocząłem studia na uniwersytecie, równocześnie pracując w Federalnym Banku Rezerw. Miałem siedemnaście lat i byłem tam najmłodszym pracownikiem. Wieczorami pisałem poradniki dla małego biznesu. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku poznałem piękną modelkę z Dominikany i krótko potem wzięliśmy ślub, ale żadne z nas nie było dojrzałe do małżeństwa. W tym czasie mój profesor z rachunkowości zaproponował mi pracę w jego firmie. Odpowiadałem za kontakty z klientami hiszpańskojęzycznymi, dostałem własne biuro i sekretarkę. Moim pierwszym klientem okazał się być przedstawiciel kartelu narkotykowego, oficjalnie prowadzący sklep spożywczy, którego właściciele jeździli najbardziej luksusowymi limuzynami. Zaprzyjaźniliśmy się.
Te twoje książki to świetna robota, Jorge. Mnóstwo bardzo praktycznych porad. <laughs> Może mnie byś też coś poradził? Wiesz, ja, ja nie mam problemów z pieniędzmi. No, z jednym wyjątkiem. Jak je wywieźć do mojego kraju? Ograniczenia dewizowe są dla nas zabójcze.
No jest na to prosty sposób. Wiem, jak otworzyć zagraniczne konto bankowe tak, żeby można przelewać pieniądze bez żadnych ograniczeń.
Poważnie? Jest coś takiego?
No wiesz, pracowałem w Banku Federalnym, więc znam wszystkie chwyty.
Skorzystali z mojej propozycji i pomogłem im ukryć miliony dolarów. W tym czasie moja żona i ja byliśmy w separacji. Kartel był tak zadowolony z mojej uczciwości i ciężkiej pracy, że zrobili mnie prezesem jednej ze swoich przykrywek, firmy importującej banany. Byłem młody, nie piłem, nie imprezowałem i miałem czyste akta. Poprosili mnie więc, żebym ukrył wszystkie ich operacje finansowe w Stanach Zjednoczonych. Z początku nie chciałem mieć do czynienia z handlem narkotykami, ale przedstawili mi ofertę, której nie potrafiłem odrzucić. Pełne partnerstwo.
Cześć, Jorge. Słyszałem, że awansowałeś.
Tak, zrobili mnie wspólnikiem.
O, gratulacje. Będziesz bogaty. Bardzo bogaty.
Czemu nie? Skoro gwiazdy show biznesu i politycy chcą wydawać majątek na jakiś biały proszek, to trzeba im go dostarczyć. To były początki biznesu kokainowego. My, dostawcy, byliśmy wtedy zwykłymi przedsiębiorcami, a naszymi klientami byli sławni i bogaci, politycy, a nawet niektórzy sędziowie. W wieku dwudziestu lat byłem już milionerem. Miałem żonę, ale sukces i ogromne pieniądze sprawiły, że jak wielu mnie podobnych popłynąłem szybkim pasem ruchu. Zacząłem się bawić i podróżować, wabiony przez piękne kobiety. Nie byłem wiernym mężem, więc krótko po narodzinach naszego syna rozwiedliśmy się. Swoje postępowanie starałem się usprawiedliwiać, rozdając pieniądze potrzebującym. Ale moi rodzice nie byli zachwyceni.
Piękny samochód, Jorge.
No, chciałbyś taki, tato?
Zachowaj swoje pieniądze dla własnej rodziny, synu.
Pieniędzy mi nie brakuje, mam ich mnóstwo. O, cześć, mamo! Świetnie wyglądasz.
Dzień dobry, synu. Wchodź do środka.
A, gnieździcie się w tej ciasnocie. Czemu nie chcecie się zgodzić, żebym kupił wam coś większego?
To, co mamy, w zupełności nam wystarcza, Jorge.
No ale ja mam całkiem nowy dom, wart pół miliona dolarów. Stoi pusty.
Po co człowiekowi więcej niż jeden dom?
To inwestycja, tato.
My tutaj jesteśmy szczęśliwi, prawda, Tereso?
Pewnie, niczego nam nie brakuje. Słyszałam, że pomogłeś naszej sąsiadce zapłacić za lekarza i że dałeś Gonzalesowi pieniądze na kupno domu. To bardzo dobrze. Bóg oczekuje, że będziemy pomagali tym, którym się gorzej powiodło.
Wygląda na to, że tobie idzie całkiem dobrze.
Wychodząc z domu, zawsze miałem przy sobie z dziesięć czy dwadzieścia tysięcy dolarów. Miałem rezydencję nad oceanem, wielki jacht i odrzutowiec, który wysyłałem, by sprowadzać do Las Vegas modelki i gwiazdki. Ale im więcej posiadałem, tym więcej chciałem mieć, ponieważ rzeczy nie były w stanie zaspokoić mojej wewnętrznej pustki. Brat, młodszy ode mnie o rok, uważnie obserwował rozwój mojej kariery.
Fajnie jest być takim bogatym, co?
Tak, być bogatym jest fajnie, ale mieć władzę to jest dopiero coś.
Co masz na myśli?
No wiesz, ocieram się o różnych bogatych ludzi, ale jeszcze nie spotkałem takiego, który byłby naprawdę zadowolony. Wiesz, świat jest trochę inny niż to sobie kiedyś wyobrażałem. Lewe interesy, dziwne powiązania, korupcja. I to są ludzie, którzy stanowią prawo i powinni wyznaczać standardy moralne. Przestałem wierzyć w Boga, kiedy miałem dziesięć lat. A teraz nie wierzę i w ludzi.
Rozumiem. Tylko nie mów o tym mamie. Ona nadal wierzy w Boga, moralność, no i te wszystkie bzdury.
No wiem, wiem. Przecież to moi rodzice i bardzo ich kocham. Ale popatrz na tę ruderę, w której mieszkają. W każdej chwili mógłbym ich przeprowadzić do nowego, porządnego domu.
Nie chcą niczego za darmo.
A to są głupie przesądy. Ty też możesz dostać wszystko, czego chcesz. I korzystaj z tego, dopóki możesz. Moimi przyjaciółmi i wspólnikami byli dyktatorzy, generałowie, szefowie hunt wojskowych, przywódcy rządowi. Podróżowałem do innych krajów własnym samolotem, wożąc ze sobą tyle gotówki, że witano mnie z uzbrojoną eskortą. Podczas pewnej podróży do Boliwii zawarłem kontrakt, który miał nam przynosić dwadzieścia jeden milionów dolarów miesięcznie. Kiedy potem leciałem wieczorem do Nikaragui, żeby uruchomić nowy szlak przerzutowy, czułem się niepokonany. Co się dzieje?
Coś nie tak z silnikiem.
Dolecimy?
Nie wiem. Zachowuje się tak, jakby brakowało paliwa.
No przecież zatankowaliśmy dwieście galonów.
No niby tak, ale nie wiem, o co chodzi. No przecież nie dostanę się do zbiorników na skrzydle. O nie! Drugi padł!
Możesz lądować gdzieś awaryjnie?
Nie ma już na to czasu. Jesteśmy tylko pięć tysięcy stóp nad ziemią. Włóż głowę między nogi, Jorge. Zaraz się rozbijemy.
Gdzie jesteśmy?
Nie wiem.
Kiedy tak spadaliśmy na ziemię z dwustu galonami paliwa i z dwustu kilogramami kokainy, zastanawiałem się, czy moja rodzina odnajdzie nasze ciała.
Rozbiliśmy się w dżungli na terenie Panamy i jakimś cudem przeżyliśmy. Policja, która przyjechała na miejsce katastrofy, znalazła kokainę i zostaliśmy aresztowani. Dałem ćwierćmilionową łapówkę, ale i tak nie uniknęliśmy przesłuchania. Jeden z pilotów załamał się, widząc, jak brutalnie traktowano innego więźnia. Kiedy przyszła jego kolej, wszystko wyśpiewał. Wypuścili go, a nas wsadzono do jakiejś nory, bez światła i jakichkolwiek udogodnień. Po dwudziestu dniach tortur dałem kolejną łapówkę w wysokości dwustu pięćdziesięciu tysięcy dolarów i w końcu przekazano nas Interpolowi, który przewiózł nas do Miami, gdzie agencja do spraw zwalczania narkotyków ponownie nas aresztowała. Kaucja, jaką musiałem wpłacić, żeby wyjść na wolność, była najwyższą w dotychczasowej historii Stanów Zjednoczonych. Moja rodzina była zdruzgotana, ale wiernie stała przy mnie.
Jorge, przecież ty powinieneś chyba być w szpitalu.
Może te tortury były gorsze niż katastrofa samolotu.
Och, Jorge, jak to się w ogóle stało?
A po prostu znaleźliśmy się w niewłaściwym miejscu, w niewłaściwym czasie, mamo. W obcym kraju jesteś zdany na ich łaskę i niełaskę.
Media podają, że jesteś mózgiem największej operacji narkotykowej w kraju. To prawda, Jorge?
Jestem po prostu księgowym, który szybko awansował. Nigdy nie brałem narkotyków. Przecież nawet nie palę.
Masz najlepszych prawników, prawda?
Oczywiście. Wygramy. Bo przestępstwo, o które mnie oskarżają, nie zostało popełnione w Stanach.
Jak to?
Nie przejmuj się, mamo. Przeżyłem więzienie w Panamie. Przeżyję wszystko. A jednak zostałem skazany. Dostałem piętnaście lat. Pobyt w więzieniu federalnym nie był taki straszny, ponieważ razem ze mną siedziało wielu moich ludzi. Podczas pobytu w więzieniu poznałem moją drugą żonę. Pobraliśmy się rok przed moim zwolnieniem. Mój brat stał się alkoholikiem. Taki znalazł sposób, by sobie poradzić z moim uwięzieniem. Po pięciu latach zostałem zwolniony warunkowo. Zaraz też wróciłem do pracy w kartelu. Jego bossowie wiedzieli, że mogą mi ufać, bo nigdy nikogo nie wsypałem. Pieniędzy i władzy miałem więcej niż kiedykolwiek wcześniej. Żona rozwiodła się ze mną krótko po urodzeniu córeczki, ale ja nie pokazałem po sobie, jak bardzo mnie to przygnębiło. Codziennie odwiedzałem rodziców.
Jak się masz, tato? Cześć, mamo. Potrzebujecie czegoś?
Nie chcemy niczego od ciebie, Jorge. Nie chciałam w to uwierzyć, ale to jednak prawda, czyż nie? Jesteś po prostu handlarzem narkotyków. Bóg na pewno tego nie akceptuje, ani sposobu, w jaki do tego doszedłeś.
Jaki Bóg? Ja jestem Bogiem! Gdzie on był, kiedy przyjechaliśmy z Kuby i prawie umieraliśmy z głodu? Gdzie był Bóg, kiedy ty nas zostawiłaś i musieliśmy jechać sami? Człowiek ma takiego Boga, jakiego sobie wybierze. Ja wybrałem siebie i to ja jestem Bogiem. Mam władzę, żeby dać i odebrać życie, a moi ochroniarze chętnie oddaliby życie za mnie.
Nie, nie będę tego słuchała. To twoja wina, Hidalgo! Wiedziałeś, czym on się zajmuje.
Nie wiedział.
No i co teraz, synu?
A co ma być? Już za późno, żeby coś zrobić, tato. Zbyt głęboko w tym tkwię.
Jesteś naszym synem, Jorge. Tego nic nie zmieni.
Moja pozycja była silniejsza niż kiedykolwiek. Miałem miliony w aktywach, w tym rancho ze stadniną koni, a jednak byłem głęboko nieszczęśliwy. Zacząłem wymigiwać się od pracy, bo znienawidziłem wszystkich wokół siebie. Różne rzeczy przychodziły mi do głowy, a pewnego dnia kula przeznaczona dla mnie zabiła mojego ochroniarza. Podczas pogrzebu siedziałem obok jego dwunastoletniej córeczki i łzy płynęły mi po twarzy. Wiedziałem, że najwyższy czas się wycofać.
Halo?
Cześć, mamo, to ja.
Jorge, masz jakieś kłopoty?
Nie, chciałem ci tylko powiedzieć, że już skończyłem z tym. Wycofuję się z interesów.
Naprawdę? Dzięki Bogu. Wiedziałam, że on kiedyś odpowie na moje modlitwy.
Kilka miesięcy po tym, jak zamieszkałem na moim rancho, wynająłem instruktora karate, bo chciałem zdobyć czarny pas. Jak tylko przyjechał, powiedział mi: Jorge, nauczę cię posługiwać się mieczem. Byłem trochę zaskoczony, pomyślałem, że może ma coś takiego w swojej torbie, ale on zamiast miecza wyjął z niej Biblię.
To jest miecz ducha, Jorge.
Słuchaj, żebyśmy mieli jasność, płacę ci mnóstwo pieniędzy, żebyś nauczył mnie karate. Nie chcę słyszeć o żadnej Biblii, ani o żadnym Bogu. Nie płacę ci za kazania.
Oczywiście, że nie. Za to, co mam dla ciebie, nie jesteś w stanie zapłacić. Nie starczyłoby ci pieniędzy.
Koniecznie chcesz zmarnować swój czas? Proszę bardzo, paru już to zrobiło.
Bożego słowa nigdy nie sieje się próżno. Jesteś gotowy? Sprawdź, czy pewnie stoisz. Dobrze by było, żebyś stał na skale. A tą skałą jest Jezus Chrystus.
Jeśli Pan domu nie zbuduje, próżno trudzi się ten, kto go buduje.
Nigdy nie rezygnujesz, co?
Ani ja, ani Bóg. On to dopiero działa długodystansowo. Znasz kogoś, kto by się nadstawił i przyjął ciosy przeznaczone dla ciebie? Albo dał się przybić do krzyża za ciebie? Dobry ruch, Jorge!
Nie interesuje mnie poświęcenie. Interesuje mnie walka.
Oręż nasz, którym walczymy, nie jest cielesny, lecz ma moc burzenia warowni dla sprawy Bożej. Nim też unicestwiamy złe zamysły i wszelką pychę podnoszącą się przeciw poznaniu Boga. I zmuszamy wszelką myśl do poddania się w posłuszeństwo Chrystusowi.
A! Chrystusowi?
On oddał życie za ciebie, Jorge. Zawsze o tym pamiętaj.
Ach, wystarczy jak na jeden dzień.
Czego wystarczy, Jorge? Karate czy kazania?
Jednego i drugiego.
Jezusa nigdy zanadto. On jest absolutnie nadzwyczajny, Jorge.
Codziennie przez trzy lata mówił mi o Jezusie. Przyglądałem się jego życiu dość wnikliwie, ale on rzeczywiście żył tak, jak nauczał. Pewnego dnia zawołałem do Boga. Nie wiem, czy w ogóle możesz mnie przyjąć, ale jeśli zechcesz mnie takiego, jakim jestem, oddaję się Tobie. Nie potrafię być taki jak On, ale oddam Ci wszystko, co mam. Dam Ci tyle, ile dałem szatanowi, albo i więcej. Z nim mi nie wyszło. Chcę spróbować z Tobą. Dwa miesiące później, podczas mojego miesiąca miodowego, zostałem aresztowany.
Jorge, jakoś cię z tego wyciągniemy. Mają niewiele dowodów.
Dwa miesiące temu też bym tak kombinował, ale teraz już nie.
Jesteś oskarżony o import trzech ton kokainy w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku.
No ale to było pięć lat temu.
To nieistotne. Agencja do spraw zwalczania narkotyków po twoim aresztowaniu strasznie urosła w siłę. W akcie oskarżenia jest osiem punktów. Za każdy jest dożywocie.
Niesamowite.
A? Nie dajmy się im. Ich kluczowy świadek zginął w katastrofie lotniczej.
Nie, ja zmieniłem się. Ja, ja nie chcę z nimi walczyć. Jestem tym zmęczony. Czego chcą?
Twojego majątku.
Mam konia, który jest wart sześć milionów dolarów. No co, wystarczy?
Jorge, oni chcą całego twojego majątku. Wszystkich koni, wszystkich domów, wszystkich samochodów. Musiałbyś wsypać wszystkich najważniejszych. Wtedy puściliby cię wolno. Sam widzisz, że nie masz wyjścia. Musimy walczyć.
Nie. Nie będę kłamał. Chcę żyć przyzwoicie.
Wtedy jeszcze tak naprawdę nie wiedziałem, co znaczy naśladować Chrystusa. Nie wiedziałem nawet, czy On mnie przyjął. Ale dałem Bogu moje słowo, a słowa zawsze dotrzymywałem. Uznałem, że dotrzymanie słowa przez Niego to Jego sprawa. Nie walczyłem, poszedłem na ugodę. W rezultacie rząd skonfiskował mi cały majątek. A ja się modliłem. Boże, ratuj moje dzieci. Dostałem dziesięć lat.
Dzień dobry, Jorge.
O, jak się cieszę, że cię widzę, mamo.
Całkiem dobrze wyglądasz, synu.
To dzięki Jezusowi, mamo. Szkoda, że nie znałem Go wiele lat temu. Wszystko inaczej by się poukładało.
A jak sobie radzisz?
Jest ciężko. Ja nie mam pojęcia, gdzie są moje dzieci i czuję się taki bezradny. Bez pieniędzy i władzy. Straciłem wszystko, nie mogę nawet zadzwonić do domu. Ale słucham takiego programu radiowego, nazywa się Wyzwolony i on mi bardzo pomaga. Słucham historii tych ludzi zdesperowanych i pozbawionych nadziei i one mi potwierdzają, że Jezus naprawdę się o mnie troszczy i pomagają zrozumieć przyszłe możliwości. Wieczorami nie mogę doczekać się tych audycji. Bez nich chyba bym zwariował. Powiedz Juanowi, żeby słuchał Wyzwolonego. Jemu też to pomoże.
Dobrze, synu.
Żona odeszła ode mnie wkrótce po tym, jak zostałem skazany. W więzieniu studiowałem teologię i kiedy po pięciu latach zostałem zwolniony, obroniłem pracę magisterską. Później nauczałem w różnych miejscach i dzieliłem się moim świadectwem. Pewnego dnia odebrałem najbardziej zaskakujący telefon w moim życiu. Od pracownika Agencji do Spraw Zwalczania Narkotyków, tego samego, który przyczynił się do mojego uwięzienia.
Jorge, chciałbym cię prosić, żebyś powiedział parę słów podczas nabożeństwa w naszym kościele w najbliższą niedzielę. Mógłbyś przyjechać?
Tak, bardzo chętnie.
Mógłbyś się zatrzymać u nas w domu. Oboje z żoną serdecznie cię zapraszamy.
Bardzo dziękuję. Pewnie z tego skorzystam, bo nie mam zbyt wiele pieniędzy i no, na hotel chyba mnie nie stać.
Jorge, całe lata pracowałem nad tym, żeby cię wsadzić za kratki.
Wiem, wiem i w końcu się udało.
Ale mimo, że pracuję w agencji, przede wszystkim jestem chrześcijaninem.
Dlatego trochę się dziwię, że zapraszasz mnie do swojego domu.
Nie powinieneś. Kiedyś byliśmy wrogami, teraz jesteśmy braćmi w Chrystusie.
Kiedy zaczynałem działalność w biznesie narkotykowym, nie myślałem, że kogokolwiek krzywdzę. Kokaina była zabawką bogatych. Nie zastanawiałem się nad tym, że towar trafia również do biednych młodych ludzi, że niszczy ich życie, że niszczy także i mnie. Szatan mnie zwiódł. Biblia mówi, jest droga, która wydaje się człowiekowi słuszna, ale końcem jej jest śmierć. Czy dotyczy to także ciebie? Czy uważasz, że żyje ci się zupełnie dobrze bez Boga? Przyjacielu, Biblia mówi, nie ma sprawiedliwego ani jednego na ziemi, który by nie zgrzeszył. A zapłatą za grzech jest śmierć. Jezus zapłacił na krzyżu za każdy twój zły czyn. W trzecim rozdziale Ewangelii Jana, wiersz siedemnasty, Biblia mówi, bo nie posłał Bóg Syna na świat, aby sądził świat, lecz aby świat był przez Niego zbawiony. Przyjacielu, Pan pragnie wejść do twojego serca i życia i czeka na twoje przyzwolenie. Jeśli mu odmówisz, będziesz głupcem. Wiem coś o tym. Sam takim byłem. W Ewangelii Marka, rozdział ósmy, wiersze trzydziesty szósty i trzydziesty siódmy, Jezus mówi, albowiem cóż pomoże człowiekowi, choćby cały świat pozyskał, a na duszy swej szkodę poniósł? Albo co da człowiek w zamian za duszę swoją? Tylko On może dać ci wolność.